Witamy kolegów hodowców z koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w miejscowości Raba Wyżna. Stoimy tutaj samochodem. No i tutaj planujemy przeprowadzić już kolejny, jest to już piąty trening. Właściwie drugi taki z kabiny. To piąty ogólnie, jak gołębie są wywożone. Ja tu przejdę, może pokażę ten plac, jaki tu znaleźliśmy. Myślę, że tutaj mają łąkę, akurat udało się, wykoszona jest, także <clears throat> miejsce uważam ciekawe. Tu troszeczkę były takie krzaczki, ale myśmy je lekko podcięli. <clears throat> I myślę, że start powinien być tutaj w miarę normalny. Pogodę, jak widzimy, mamy dobrą. Tam jeszcze lekka mgła z tyłu jest, dlatego czekamy. U nas też przy gołębniku jeszcze jest mgła, Łukasz tam pilnuje. No i tutaj mamy wszystkie gołąbki zakoszowane. Kilka sztuk, które doleciały tak późno z ostatniego, tego tośmy zostawili w domu, z ostatniego treningu, żeby ich nie przemęczać. Jak dojdą już do siebie, będą w pełni sił, będziemy z nimi kontynuować trening. Jeszcze czekamy na wypuszczenie. No i jesteśmy ponownie. Już właśnie mgła fajnie opadła, zrobiła się ładna pogoda, chmureczki, obłoki. Dość długo my czekali, bo tam na miejscu była mgła, ale fajnie posiadało. Chłodno jest, także postanowiliśmy poczekać. Dochodzi godzina 20 po ósmej, także rozpoczynamy start. Poprosimy pierwszą część. Otworzyły się dolne rządki. Ładnie gołąbeczki wyszły. Grupka. Tam jeszcze kilka się ociąga, ale to wiadomo, zawsze tak jest. No, widzicie koledzy, one właśnie ponad samochód nisko. Trzeba chwilę odczekać, żeby się podniosły. No, rozbijają się. Dobre, możesz w drugą część. Druga część poszła. No, jednak jakby wszystko naraz, to mógłby być problem. No, tamta grupa goni, tu ta ładnie się wysoko od razu poszły w górę. O, tam jeszcze jakaś klateczka była. Wiadomo, one i tak. Tak zwany młynek jest na chwilę. No, zbijają się ładnie w grupę.
Tu kolejna, tam parę. Ale muszą się już uczyć dużą grupą. O. To jest pół kabiny, jedna część. Za chwilę będziemy drugą. No podnoszą się ładnie, ale jeszcze odczekajmy chwilę, żeby nie uderzały o siebie. No się już rozrywają. Będzie zaraz trzecia z nich grupa. Tu jest kolejna. Tu. O, myślę, że można by było dół te z drugiej strony. Niech się łączą. O. Dobrze, że my przykosili tą trawkę. No jednak no, te wszystkie grupy teraz tu się łączą. Tak zwany młynek. Ale podnoszą się ładnie. To tam już wysoko ładnie grupa się jedna obiera kierunek. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć grup się zrobił. No myślę, że tą górną część już też można. O, tam jeden był nawet. Kolejna grupa. No, fajnie, tu nad tym wykoszonym polem. Jednak miejsce było trafione, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. A o przylot to się okaże. Także fajnie się wypodnosiły. Życzymy wszystkim powodzenia, dobry lot. Idziemy przeglądać kabinę. Pozdrawiamy, dobry lot.